Dzień dobry kochani, dzisiaj pokażę Wam kolejny stroik, który przygotowuję na świąteczny stół. Jest to moja taka propozycja, także zapraszam serdecznie do oglądania. Um, tutaj przygotowałam dla Was, troszeczkę będzie to inny stroik. Przygotowałam biały taki duży talerz, um, takiej w formie takiego statku kosmicznego. Jest to taki typowy talerz, um, który jest obiadowy, w którym możemy wykonać na przykład jakąś potrawę, nie wiem, rybę, galaretę, no cokolwiek po prostu tutaj. I ja pokażę Wam, że na talerzu też można zrobić właśnie stroik, jeżeli nie mamy kryzy. Do tego będzie świeca, właśnie tutaj sól różowa himalajska, szyszki, szyszki, bombki, pióra, anioł i kilka gałązek właśnie choinki naturalnej. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu. Pierwszy etap to jest położenie świeczki na talerzu. Także ja mam tutaj taką świeczkę w formie soli naturalnej, <clears throat> naturalnej soli himalajskiej, szlachetnej, bardzo, bardzo takiej właśnie, bardzo fajnej. Ja bardzo lubię tą sól. Możecie ją kupić w sklepie internetowym w w w kropka bogutyn młyn. Bogutyn Młyn. Ja już kiedyś wspominałam, nagrywałam filmy, także jeżeli chcecie, to znajdźcie na moim kanale. Także tutaj są trzy świeczki i tutaj będę wypełniała dekoracjami. Także to jest taka pierwsza forma. Także stroik udekorowałam szyszkami, dwoma gałązkami, dosłownie delikatnymi gałązkami świerku srebrnego i choinki, jedną bombką, dużą częścią szyszek właśnie, które zgromadziłam, suszyłam z lasu. I podstawą jest tutaj świecznik, także po prostu możecie ten stroik postawić wszędzie, przenosić, jest na dużym, eleganckim talerzu, także będzie bardzo fajnie się prezentował. I także jeszcze teraz zapalę świeczki, żebyście mogli zobaczyć ten efekt w całości. Także zapaliłam już świeczki i stroik wygląda y, tak. <clears throat> Także dekoracja właśnie taka na talerzu też bardzo ładnie y, będzie wyglądała w domu, na stole świątecznym. Także wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa, innowacyjna forma. Jeżeli nie macie kryzy, jeżeli nie macie za dużej ilości tych wszystkich takich dekoracji, które zrobiłam właśnie w tamtym stroiku, żeby tak bardzo na bogato go, wiecie, tak wyeksponować, po prostu zwykły, duży talerz, może być kwadratowy, okrągły, jajowaty, forma trójkątny, forma dowolna. I po prostu wypełniacie, wstawiacie świeczkę, jaką macie różnego rodzaju, wypełniacie właśnie szyszkami i gałązką i macie przepiękny stroik, także który po prostu No, będzie na pewno dłuższą taką ozdobą na święta. Tak jak mówię, ten stroik jest, ten stroik jest bardzo taki profesjonalny, bym powiedziała, bo jest zrobiony na kryzie, a ten jest, ten jest po prostu typowym stroikiem właśnie na talerzu. Także to jest moja propozycja, także mam nadzieję, że zainspiruję Was do zrobienia takich stroików. Będę się cieszyła, jeżeli wykonacie. Napiszecie w komentarzach, że zrobiliście, może uda Wam się jakieś zdjęcie zrobić, także bardzo chętnie też chciałabym je zobaczyć. Także możecie dzielić się również swoimi pomysłami ze mną. Na pewno, na pewno zainspiruję się również jakimś ciekawym motywem. Także to jest moja propozycja. Także ja bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam do oglądania wszystkich moich filmów. Proszę o subskrypcję kanału. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!